So we are here at Technopark Pomerania at the first OpenStack user group meetup. OpenStack is a open software to create public and private cloud.
Spotykamy się dzisiaj w Technoparku Pomerania na pierwszym spotkaniu Polskiej Grupy Użytkowników OpenStack. OpenStack to technologia otwarta, która pozwala na tworzenie chmur prywatnych, publicznych i hybrydowych. Jest to technologia, która może śmiało konkurować z rozwiązaniami takimi jak Amazon czy Windows Azure. Nie oznacza to, że jest to pretendent do wyparcia którejś z tych technologii z rynku. Jest to otwarta technologia, która pozwala na to, żeby z duchem otwartego rynku i technologicznego, i biznesowego konkurować, razem rozwijać ten rynek i miejmy nadzieję, że w świetle interoperacyjności, która pozwoli na współpracę tych technologii. Spotykamy się tutaj w gronie deweloperów, w gronie system administratorów i w gronie wspaniałych prelegentów, z którymi łączymy się online z drugim końcem świata, zarówno ze Stanów Zjednoczonych, jak i z Indii. Łączymy się z grupą użytkowników właśnie indyjskich, której szeregi zasila ponad 2000 osób zaangażowanych w OpenStacka. Nie tylko deweloperów, ale także użytkowników, pasjonatów i ludzi, którzy wpływają pośrednio lub bezpośrednio na technologię OpenStack.
And we are here with a bunch of people, approximately 15 sysadmins and developers have joined us. And we are also having a Google Hangout and IRC chat session with people from, well, virtually all over Central Europe, as well as in part Africa and India.
Mamy nadzieję, że z czasem uda nam się tutaj nie tylko w Szczecinie, ale i w Polsce, w całej Europie Środkowo-Wschodniej także zacząć wpływać na tą technologię. Wiadomo, że mamy wspaniałych deweloperów, wspaniałych administratorów i ludzi z wizją, którzy na pewno mogą się przyczynić do rozwoju tej technologii.
The next one will be on July the 11th, and you will find more information on this webpage here.
Organizatorem pierwszego spotkania Polskiej Grupy Użytkowników OpenStack jest Fundacja EGIS. Przy współpracy z Technoparkiem Pomerania, klastrem ICT Pomorze Zachodnie i przy olbrzymim wsparciu wielu firm i wielu osób.
So the question is, why does OpenStack matter? And the answer is very simple and bold. The aim of the OpenStack community is to create a ubiquitous standard for the cloud so that companies can move their workloads from one cloud to another effortlessly, which obviously is not the case right now. And the role model here is the internet itself, which started, or well, it started in the 60s, but obviously it became popular in the 90s. And the model here was kind of Ecosystem of gated communities, such as, for example, CompuServe. And once these walls were teared down, things happened that were far beyond anyone's imagination, such as, for example, having a platform such as Facebook with 1 billion users, for example. So the goal is comparably ambitious for cloud, and OpenStack is an opportunity to build this cloud jointly with a global community of developers.
Choć wydaje się, że spotkanie jest to niewielkie, to wymagało dużego nakładu pracy, chociażby dlatego, że mamy prelegentów z różnych stron świata. Jest z nami Tim Ball z CERN, który niebawem rozpocznie wdrażanie ponad 150 tysięcy serwerów wirtualnych, które będą liczyły w poszukiwaniu początków wszechświata. Jest z nami Boris Reński z Mirantis, firmy, która zajmuje się wdrożeniami OpenStack na całym świecie, a która przy okazji, rzecz można powiedzieć, ma swój oddział w Polsce i na Ukrainie, czyli nie tylko u nas, ale także w krajach ościennych w tej Europie Środkowo-Wschodniej, dla której staramy się pracować, dla której staramy się tworzyć nowe środowisko technologiczne.